Cześć, witam Cię, trzydziesty ósmy dzień dziewięćdziesięciodniowego wyzwania. Jesteśmy tuż po świętach. I co dzisiaj, co dzisiaj chciałem w ogóle Tobie przekazać? Przede wszystkim nigdy nie bój się zaryzykować. Jeżeli nie zaryzykujesz, nie dowiesz się, czy było warto, czy nie. Czy nie tak jest? Wiele osób do mnie dzisiaj napisało, czy nie obawiałem się wrzucać filmików, w których było coś wspominane o alkoholu, ponieważ były święta, oczywiście spotkania w, w gronie rodzinnym, w gronie przyjaciół. Ale przecież po to robimy marketing, aby właśnie mieć więcej czasu dla swoich przyjaciół, dla swojej rodziny. Oczywiście to, co działamy w marketingu, działamy w marketingu. To, co dzieje się yy, poza działaniami. Przecież jest logiczne, że każdy, może nie każdy, ale większość osób yy, przy spotkaniach rodzinnych, przy spotkaniach z przyjaciółmi yy, pojawia się, pojawia się jakiś tam drink, pojawia się jakiś alkohol. Normalna sprawa. I myślę, że każdy, każdy, kto normalnie podchodzi do życia, odbiera to całkiem, całkiem normalnie, całkiem pozytywnie. Jeżeli ty się boisz teraz pokazać, co się dzieje u ciebie w życiu po prostu poza, poza marketingiem, stajesz się sztuczny. Więc według mnie trzeba ryzykować, trzeba próbować. Komuś się spodoba, komuś się nie spodoba. Jednemu się podobają właśnie nagrania właśnie takie rodzinne, ze spotkań z przyjaciółmi na wesoło. I inni, inni potrzebują nagrań, w których, w których są przekazane wartości. Oczywiście według mnie też takie spotkanie, pokazanie nagrania, jak można się świetnie zabawić właśnie w gronie, w gronie przyjaciół, też są wartościowymi nagraniami. Ponieważ nie tylko nie żyjemy tylko pracą, pracujemy po to, aby realizować swoje cele, swoje marzenia, aby móc częściej spotykać się z przyjaciółmi, częściej poświęcać czas dla swojej rodziny. Także jeszcze raz, jeżeli, jeżeli nie zaryzykujesz, nie dowiesz się, czy było warto. Gorąco Ciebie pozdrawiam. Koniecznie skomentuj to nagranie, jeżeli masz podobne, podobne odczucia, podobne po prostu podobnie myślisz tak jak ja, skomentuj koniecznie to nagranie poniżej, abym wiedział również, czy warto, czy nie warto. Gorąco Ciebie pozdrawiam. Do zobaczenia już w jutrzejszym nagraniu. Cześć!